Na początku nic nie widzieli, jakby ich lornetka stała się jednorazowego użytku niż magicznym narzędziem. Jednak po chwili eksperymentów i cierpliwości zaczęły dziać się cuda. Kropka. Świat wokół nich nagle stał się nieco wyraźniejszy, jak nigdy dotąd, jakby ktoś im dyskretnie podkręcił ostrość ich małych oczu. Widzieli też bardzo drobne szczegóły, których wcześniej nie dostrzegali, delikatne żyłki liści, maleńkie kropelki rosy na trawie, a nawet ptaszka, który najwyraźniej uczestniczył w tajnym chórze na szczycie drzew. Kłapuś i Kolczasty byli zachwyceni. Ta lornetka? To niezwykła lornetka, która okazała się być przepustką do nowego, fascynującego świata. Spędzili resztę dnia, biegając po polanie jak zwierzęta z urodzinowymi prezentami, odkrywając piękno leśnej polany z zupełnie innej perspektywy. Od tamtego dnia lornetka stała się ich nieodłącznym towarzyszem w ich podróży. Przyjaciele postanowili wykorzystać lornetkę do wspólnych przygód, podążając na szczyt magicznej góry, o której opowiadały stare opowieści. Mówiono, że z jej szczytu można zobaczyć najpiękniejszy widok, a nawet też pobliskie miasto. Kłapuś i Kolczasty, wyposażeni w lornetkę i pełni entuzjazmu, wyruszyli w drogę. Wspinanie okazało się być bardzo skomplikowane, ale przyjaciele mieli motywację i wspierali się wzajemnie. W końcu, po wielu godzinach wędrówki, dotarli na sam szczyt. Widok, który tam zastali, zaparł im dech w ich małych serduszkach. Widzieli tam niesamowite.